No i to już sałatka jest gotowa. Oczywiście trzeba spróbować. Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie bardzo prostą, bardzo pyszną sałatkę z buraków. Będzie to sałatka, ale również można ją dodać do obiadu jako taką przystawkę. Potrzebujemy pół kilograma buraków. Ja Wam podam składniki na pół kilograma. Oczywiście Wy to sobie możecie wszystko pomnożyć i zrobić tego dużo więcej. Więc już mam tutaj ugotowane buraki, jest ich tutaj pół kilograma, ale zanim do nich przejdziemy, potrzebujemy parę innych składników. I tu potrzebujemy właśnie jedną średnią cebulę, trzy ząbki czosnku, trzy ogórki kiszone i od tego zaczniemy, ale zobaczycie za chwileczkę, bo pójdziemy jeszcze tutaj coś, coś podsmażać, więc zostańcie ze mną. To nie jest ta sałatka, którą już mam na kanale, rosyjska, to jest całkiem, całkiem coś innego, jeśli chodzi o smak, więc jedziemy dalej. Więc cebulę kroimy w kostkę, taką dość drobną. Tego rdzenia nie chcę, to odkładam. Ok, cebula pokrojona. Teraz pokroimy ogórki. Ogórki kiszone. Najlepiej własnej produkcji, takie są zawsze najlepsze. Ok, i jeszcze mam tutaj trzy ząbki czosnku. Pokroimy sobie tylko. Tak, na dość drobno. Ok. No i teraz zapraszam Was na, na, na maszynkę, będziemy to smażyli. Na patelnię dodaję troszeczkę oliwy. No i na początek wrzucamy tu cebulę i podsmażamy. Jak już cebula się usmaży na taki delikatnie złocisty kolor, dodajemy ogórki.
Dodajemy czosnek i wszystko razem chwileczkę jeszcze podsmażamy. Ogórki troszeczkę będą bardziej miękkie. No powiedzmy, będziemy to smażyli jeszcze tak trzy minutki. Można przykryć pokrywką na chwilę i za trzy minuty będzie ok. Ok, minęły jakieś trzy minuty, tak to wygląda. Ogórki się delikatnie skurczyły, ale przy tym są bardziej miękkie, więc już to wyłączę. Idę przygotowywać dalszą część tej sałatki. No i teraz przyszedł czas, czas na buraki. Ale spokojnie, to nie są ostatnie składniki, będzie jeszcze jeden bardzo ważny składnik, więc warto poczekać. Ja tylko te buraki sobie zetrę na tarce o dużych oczkach. Teraz do tych buraków musimy wkroić, lub ja mam takie urządzonko, po prostu trzy jajka tutaj musimy, musimy pokroić lub przycisnąć przez taką właśnie, przez taką maszynkę, takie urządzonko. Teraz to wrzucamy ogórki wraz z cebulą i czosnkiem. Następnie musimy tutaj wkroić pęczek koperku, ale bez tych grubych części, bez tej łodygi. No i kroimy dość drobno. Oczywiście musimy to posolić. Nie za dużo, ogórki są słone, więc ze spokojem. Na początek tak pół łyżeczki. Yy, pieprz. Pieprzu jak kto lubi. Dodajemy teraz płaską łyżeczkę ziół prowansalskich i dwie, trzy łyżki majonezu. I wszystko dokładnie mieszamy. No i to już sałatka jest gotowa. Oczywiście trzeba spróbować. Jest naprawdę bardzo dobra. Gorąco polecam. I co więcej, nie tylko do obiadu, ale na każdą imprezę, na święta. Taką sałatkę można zrobić. Naprawdę bardzo, bardzo dobra i bardzo prosta. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.